Wiem, że po prostu ludzie przechodzą, przechodzą, przechodzą te swoje życie i nie spotykają Boga. Bóg, Jezus Chrystus z Nazaretu, to życie wieczne. Wielokrotnie o tym mówił, że On jest życiem, że tylko On jest sposobem, żeby mieć życie wieczne i być połączonym z Bogiem, bo prze-, z Bogiem jesteśmy rozłączeni przez grzech. Moi drodzy, no i oczywiście są gadki, szmatki, Boga nie widzę, no to nie wierzę, ale wirusa nie widzisz, a wierzysz. A widzisz? Naukowcy ważniejsi od apostołów, takie czasy. Moi drodzy, Bóg jedyny, prawdziwy, Jezus Chrystus z Nazaretu przyszedł tu, umarł za grzechy tego świata, czy za wszystkie grzechy, w zasadzie jest tylko jeden grzech na świecie. Ten grzech nazywa się niewiara w ofiarę Jezusa Chrystusa. Moi drodzy, żeby dostąpić tej ofiary, nie trzeba się nigdzie zapisać, nie trzeba robić przedpłat, nie trzeba y, nazbierać na kupkę dobrych y, uczynków, nie trzeba od razu zostać świętym, chociaż to mówię tak y, przekornie, bo świętym się nie da zostać, jest to po prostu niemożliwe, ponieważ definicja święty, słowa święty to jest odłączony. Człowiek odłączony od grzechu jest święty. Tylko jeden człowiek był odłączony całkowicie od grzechu, to był Jezus Chrystus. My własnymi siłami nie możemy tego zrobić, więc polecam wam bardzo, kochani, jedyne wyjście, w jaki sposób można nabyć świętość, to uwierzyć w to, co Jezus Chrystus dla nas zrobił. Tylko On mógł to zrobić. Żaden z nas. Oczywiście umrzeć sobie możemy, świetnie, no. Pięknie obroniłeś piersią kobietę czy coś. To, to są piękne rzeczy. Tylko że to nie zmienia naszej sytuacji jako ludzkości po prostu. Kochani, bardzo serdecznie wam tego życzę, żeby, żebyście uwierzyli w Jezusa i żebyście byli współwłaścicielami życia wiecznego. Mówię to z miłości, nie mówię tego dla pieniędzy, mówię to tylko i wyłącznie dlatego, bo Jezus jak odchodził, powiedział do swoich kolegów, do swoich braci, prawda? Żył z nimi trzy lata. I dobrze było i źle było, to byli jego bracia. I powiedział do nich, idźcie na świat i głoście dobrą nowinę, głoście, że jest zbawienie. No i to robimy. Co ja mogę więcej zrobić, jeżeli dostałem taki skarb, taką perłę, życie wieczne? Mogę się tylko tym tu na ulicy podzielić z wami. Życzę wam serdecznie, żebyście uwierzyli w Jezusa i przeszli za darmo do życia wiecznego. Halleluja.